Siema, tutaj Rafio, ze mną jest pan czterdzieści pięć.
Siemano. Też możecie kojarzyć yy, mnie, z, możecie też mnie kojarzyć z tej gry takiej jednej.
Eee, dawaj z... Valheim.
Valheima.
E, Pan, panie Cycku, usiądź ze mną w samochodzie, proszę.
No.
Zjedziemy w jednym samochodzie.
A mogę tym autem pojechać?
Dobra, to będziemy, pojadę z tobą jak na razie.
Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Ja tu wsiądę na kierownicę.
Ja mogę grać, ja ma... A. Czekaj, ja z tyłu wsiądę. Ja będę tak...
Dobra. Dobra, jedziemy! Jedziemy, Malina! Jeszcze czterdzieści.
Tylko uważaj na miny. Będziesz musiał ma...
Wiem.
wymijać miny.
Wow!
Jezu, ledwo wyminąłeś beczkę.
Widzisz, jaki ze mnie Sigma? Wiem, ale widzisz, jaki ze mnie Sigma?
No.
Jestem Sigma. O kurwa.
Ja. No i świetnie. Zginęliśmy. Mówiłem, żebyś, żebym ja pokierował.
Dobra, ale nie mogę dosłownie wsiąść do twojego auta.
Prawda? Czekaj, wezmę inny samochód.
Tak.
Offroadera wezmę.
Co mogę zacząć?
Już wziąłem lep lepszy samochód. Ja pierdzielę, wysiądź!
Zostaw mnie, biedaku! Dobra. Jedziemy! Let's go! Mine detector. Mogę kupić? O, kupiłem.
I musisz y, na main dyrektor wybrać i kliknąć przycisk i wtedy cały czas, nieważne czy będziesz miał wybrany, czy nie.
Wiem, wiem.
O kuźwa! Też padłem.
Umarłem.
Firma remontowa Długosz. Dupa. Firma remontowa Długosz. Ale znowu ja będę kierował, bo widzisz, było blisko.
Puc, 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 puc.
Było blisko, jak widziałeś.
Mhm. Gdzie kupiłeś tą gablotę fajną?
Czekaj, ja ma, na motocykl... Na motocykl możesz siąść ze mną?
Z Half-Life'a.
A na motocykl możesz ze mną wsiąść? Zobacz.
Motocyklu? Mogę!
Jo, jedziemy razem.
Siema. What the fuck?
Zaraz, zaraz mu zajadę drogę, to zobaczy ten typ.
Jest. Aha.
Widzisz, jaki idiota tego, z tego typa?
Mhm.
Jezus Maria! Gdzieś, jakie wyminięcie min?
Dobra, detektor min. Musi wykryć.
Ja pierdzielę.
Udało się! Jedź, jedź!
Nice.
Malina! Uwaga, przy zakręcie. W lewo.
Ja już mówił kiedyś są miny, nie?
No.
Już mówił, czy ma skręcić w prawo, czy w lewo, czy w drzewo.
Yy, uwaga, le no w lewo, no dobrze, dobrze. Uważaj, uważaj, uważaj. O kurwa.
Liczmy, najważniejsze. Maria!
Jedziemy torami. Uważaj.
O, udało mi się.
Nie widzę min. O, gdzieś wykryła. O, o, uważaj, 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 lewo! O, uważaj! Uważaj, dobrze, jedź, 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 jedź. No, o nie.
Jest, spawn point mamy.
No. Nie.
Ja pierdzielę.
Nie próbuj.
Czekaj, musimy wysiąść z motocykla. Musimy od nowa wsiąść na motocykl. Zresp się, motocykl, czemu się nie chcesz zrespić? O, siadaj.
Siadam. Jedziemy.
Dawaj, malina, jeszcze czterdzieści.
Nie, jedziemy, malina. Jeszcze czterdzieści. Co to za długość?
Jesteś pojebany!
Uważaj.
<laughs> Ja się uwiał.
Uważaj na te zardzewiałe rzeczy.
Ja wiem, to są miny.
Te mogą, wy- te wybuchają.
Miny, miny.
I rekiny.
Czekaj, to wejdziemy na inny pojazd. Wolniejszy. Nie, no czekaj. Yy, mam, mam.
A sorry.
Weźmy ten samochód.
Bo ja. Nie! Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Mogę wejść? Czy mogę tutaj wejść? Dziękuję.
Zmina?
Uwaga, z przodu, z przodu, z przodu. Tu, no. Nie ma, nie ma, nie ma, Bok. Dobra, dobrze, o, o, o. Tutaj wiesz. No, dalej, możesz. No. Widzę, widzę, ale nie, nie, lewo, nie, lewo, nie, lewo. No. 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 To jest wiedzy min.
Pa, o co mi chodziło?
Eee, Okej, nie pytam. Jak ryba to wyczarowała, to nie wiem. Może jedź, jedź. Prawo, prawo. Wejdź, prawo. Dobra, dobra, jedź, prawo. No, lewo, lewo. Dobra. Dobra, jedź, jedź, jedź. No nie ma już. Jedziemy.
Jest mądry.
Brawo.
Nie nas teleportu nie. O. Tu musimy, tu musimy wejść.
Wszedłem. Okej, mogę pojechać jakimś autem?
Dobra, dawaj.
Dobra, ee, mam coś?
Albo, dobra, albo dobra, rozdzielamy się i jedziemy dwoma samochodami, okej?
Okej.
Ty jedź tym, ja pojadę sobie tym. Z Half-Life dwa.
Jedziemy, panowie. Jeszcze... Jedziemy, jeszcze czterdzieści. Ała.
Uważaj na miny!
Podjechał przecież, kurwa!
Jakieś biedaki próbowałem wsiąść.
Nie, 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 spokojnie, dobra. Mam wykupione auto.
Yo! Zacząłem się przewracać w grobie. Muszę zrespić od nowa samochód.
Rzeczywiście to była mina! Nie widziałem.
Ja mam taktyki na miny.
Kurwa.
Jeśli zauważę w ostatnim momencie, to ja wyskakuję szybko z samochodu, nie?
Nie no, długoż mi blokuje autko.
Jest! Udało mi się przyjechać! Udało mi się nie spaść pod, pod mapę.
Dobra, udało mi się.
Dobra, samochód zrzuciłem.
Łopa!
Nie, no zaraz nie wytrzymam.
Jadę! Jadę, Malina! O! Dobra, to będzie na O B S-ie to wychwycone co i jak. O, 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 o!
Mi się przyjechać.
Spoko.
Nieźle. Kaktusa przejechałem. Nieźle. Nie umiem teraz skręcać. Nieźle. Jestem bardzo spoko człowiekiem.
A ja idealnie ominąłem minę. Nie, czy, czy? Wow! Więc uwaga.
Dało właśnie. Bo kaktus uderzył w minę.
Siemano!
Skurwysyn, jak on tu wlazł?
Widziałeś?
Wiedziałem. O! Bro, ja bym zrobił spotkanie z miną. Aha, X D. Aha, X D. Dzięki, że mi nie powiedziałeś.
No zaraz się zrespisz w rafinerii chyba. A, bo musisz zrobić reset charakter teraz. Bo y, będzie się spadać w nieskończoność.
Nie. Umarłem.
O.
O! Motocykl. Tak kupię.
Lecimy! Jest, udało mi się przelecieć nad, nad beczką.
Ale to kosztuje.
Udało mi się przeskoczyć dziurę.
Lecimy. Kuźwa! Kuźwa!
Freddy się jego odpalił, o nie. Gonna escape!
Nieźle, nieźle, nieźle.
Widziałeś to chyba.
Słyszałeś coś? Zgadnij, co ja zrobiłem.
Tak. Nie wiem, jak przeżyłem spotkanie z bombami, ale X D.
Pomocy.
Utknąłeś?
Dobra, lepiej zwiększę praktykę. Ja nie wiem, czemu mi tak laguje właśnie.
Nie wiem. A nie wiem, czemu mi auto nagle. Delete. Hop, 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 hop. Great Dunes. Łopa! Łopa! Łopa. Łopa.
Ja przez minę pojechałem i nic się nie stało ze mną.
Pojadę na kamień.
Lol.
Bra. X D.
Ja pierdzielę.
Wow, wow, wow. Umarłem.
Nieźle. Ty jeszcze nigdzie nie dojechałeś do żadnej, no, do nowego tego.
Do... Dojechałem. Nie, nie, prawie dojechałem.
Gdzie?
Prawie dojechałem, nie wiem gdzie. Jest moment, który są...
Zdrowia.
Dziękuję. Dobra, lecimy, lecimy, panowie.
Spadam w dół.
Chcę kupy, mamo. Chcę kupy, mamo. Was ist das? Kapusta i kwas. O kup. Jak?
Ale mnie wyrzuciło w kosmos.
O, na V dwa.
W kosmos mnie przed chwilą wyrzuciło.
Kupiłem mega... Kupiłem mega bogate autko.
Jezu, ja nie zauważyłem, ile ja mam pieniędzy, ja mam pięćdziesiąt jeden tysięcy, co jest?
I co?
Ja na piechotę też przejść. Część mapy.
Jak to zrobi? Eee... C...
Prawda?
Jak zrobić, że ten... Mogę odblok...
Jest stacja benzynowa, jest nowy checkpoint. Lecimy dalej. Aha, miny mnie wybuchły. Nieźle.
Ja zasuwam mega.
Na autobus będę zbierał. Na autobus będę zbierał za milion.
Nie! No co to miało być? Biorę mojego Kadiego. Uaaaa!
Ach, uwielbiam to.
Idź ten pececie, no. W waleniu mi ringu Długosza. Pierdol się. Jeszcze dziad mi powiedział pierdol się. Wypierniczać.
Jak ja przeży...
Oj.
Jak ja przeżyłem? What the... What the... What?
Sobie poszli z ten. Ej, ja im, ja im zrobiłem trolla tym chłopom. Miau. Nie no, idealne na miniaturkę.
A nieźle. Co ja będę oglądał cały filmik i wybiorę jakiś... Jakiś... Jeszcze miniaturkę. Albo zrobię sobie teraz miniaturkę. Jakiś.
No, no. No, trzeba się uczyć na miniaturkach, no to akurat to fakt.
Dobra, chwilę przyszy... O, dobra. To może, to będzie mogło iść na miniaturkę potem. Zobacz ten moment. Pójdzie na miniaturkę. To już będzie jakiś lepszy.
O!
Jezus Maria. Zdarzyła się awaria.
Mm. Aha, przydzwoniłem się. Aha. I ty jesteś dalej ode mnie, tak?
Aha! Niezły brat. Spadłem. Bardzo się cieszę. Aż muszę zrobić mniej długosza.
Brat próbuje...
Zaraz nie wytrzymam psychiatrycznie.
Co brat próbuje? No kup. Ja już cię minąłem. Ja się nie do ciebie krawędzie. No. Miał.
Ej, no. Co jest?
Żeby, że, że daję ci trochę ten, szacunku. Że dałeś chociaż dźwięk. No. Po prostu jakiś ten, ktoś...
Ale i potem pomożesz z tym wszystkim. Dobra, lecimy, lecimy, fruniemy, fru...
Miau. Zaraz ten... Upadnę. O, bo nie musiałem drugi raz auta ten, zrespawnić, lol. Przejechałem dalej, haha. Nara, walnąłem wam Długosza. O kurde. Co to jest?
Na stację benzynową dojedziesz, to kończymy odcinek, dobra? Już mi się nie chce tego nagrywać.
Dobra. Ale ten moment będziesz musiał to obejrzeć. Nie wkurwiaj się, nie?
No, obejrzę, obejrzę, spokojnie. Dobra. Aha.
Bo dobra. Walnę taki miming.
Teraz nie chcą wjeżdżać.
Mogę, mogę zrobić w ten sposób, dziękuję. Yy. Okej.
Kuba!
Wypipać. Siema! Co tam?
A jesteś na, na To ja już... To ja tym akcentem zakończę ten odcinek. Na razie pozdrawiam wszystkich widzów.
Yy.
I widzimy się w następnym odcinku.
Eee...
Nara!